Cześć, cześć, witajcie. Dziś będziemy się zabijać i to będziemy się zabijać w nie byle jakiej scenerii, bo na przepięknej mapie Przystań. Tak naprawdę to wybrałem tą mapę, ponieważ tam mamy wodę i jakby się nam nie udało zabić się w taki sposób, jak zamierzam, to po prostu będziemy mogli skoczyć do wody. Tak więc jak widzicie, mam tutaj FVA, jest on załadowany full hash, załadowałem się w ten sposób, żeby już tutaj mieć praktycznie pewność, że o ile ten sposób zadziała, to się na spokojnie zabijemy, tylko trzeba się odpowiednio skleić, proszę bardzo, i zaczynamy zabawę. Czekajcie, a jakby tak ustawić się tyłem? No, od razu lepiej. I uwaga, proszę Państwa, to było w takiej standardowej właściwie konfiguracji. Tutaj jak widzicie mam kryzys kredytów, ogólnie nie mam nawet wyposażenia, tak więc proszę bardzo, wmontujemy jeszcze troszkę fajniejszą konfigurację do samego zabijania się, żeby po prostu zrobić to jak najszybciej, ponieważ będziemy się właśnie tutaj zabijać na czas. Na 6:00 zaczynamy i zobaczymy, ile nam to zajmie. Proszę Państwa, może będą kiedyś jakieś zawody w tym, jakieś rekordy i tak dalej. Uwaga! Start!
I uwaga, uwaga, proszę Państwa, i pyk. Zajęło nam to dokładnie minutę i 35 sekund. No i taki jest mój czas. Jeśli mieliście jakiś lepszy na przykład czas jakimś innym czołgiem 10 tieru albo jakimś innym, jakimkolwiek, który ma hesze, nie haeki, ponieważ tutaj no myślę, że będziemy robić jakieś konkurencje widzów kiedyś na streamie właśnie z zabijaniem się, ale tylko heszami. I proszę Państwa, no piszcie w komentarzu, jak Wam się udało jakiś lepszy czas osiągnąć, też spróbujcie i się przygotujcie, ponieważ na następnym streamie właśnie planuję taką konkurencję zrobić. Do widzenia.